Łukasz Ostrowski, Sento Auta, dobry wieczór. Jak mówię dobry wieczór, to znaczy, że dzień był długi, pracowity, skoro wideo jest dopiero o tej porze. A o tej porze mam dla Was Peugeota dwieście siedem S W, czyli kombi. Samochód wyprodukowany pod koniec dwa tysiące siódmego roku. Pierwsza rejestracja dwa tysiące ósmy rok. Felgi aluminiowe. Zosia, nie teraz. Felgi aluminiowe szesnastki. Zosia, ja Cię proszę. Felgi aluminiowe szesnastki, opony całoroczne, świeżutkie, praktycznie nowe i kot. Kot nie jest w zestawie. Małe auto klasy B z większym bagażnikiem, czyli kombi, jak jakieś, nie wiem, dzieciaki małe są. Nie żeby dzieci w bagażniku małe wozić, tylko wszystkie sprzęty, pełen osprzęt związany z dziećmi. Zresztą co tu się będę rozwodził, zaraz Wam pokażę ten bagażnik, to sobie zobaczymy. Ale mamy cały obrys auta, żeby nie było. No, żeby nie było. Może kota zmieścimy? Nie, nie będziemy tacy. Otwieramy sobie bagażnik. No i zobaczcie. No, jest przestrzeń, jest przestrzeń. Jest górna roletka. Ale skla. Ale skla. I teraz tak, w drugim rzędzie siedzeń mamy oczywiście korby. Korby muszą być, ale są trzy pełnowymiarowe siedzenia. Samochód jest pięcioosobowy. Fotele są ustawione za mną, więc nie ma za dużo miejsca. I teraz tak. Pojazd ten, mimo wieku swego, legitymuje się przebiegiem sto trzydzieści siedem tysięcy kilometrów. Ma dwa klucze. Proszę bardzo. Teraz jeden klucz włożymy do środka i będziemy palić ten fajny pojazd. Radio w międzyczasie ściszę. Dobra, wszystkie kontrolki sobie zaraz gasną. O, w Peugeocie check engine jest napięcie, jest napięcie. On lubi sobie dłużej poczekać, potrzymać właściciela. No i co? Szklany dach, o którym wspominałem. On jest elektrycznie rozsuwany. Tutaj można go sobie ee, założyć, rozłożyć. No, po prostu. Ma manualną klimatyzację, no bo takie klimatyzacje są w tej klasie. Ma wyświetlacz dwukolorowy, ma elektryczne szyby z przodu, ma fajne, wygodne fotele, takie no, niewypierdziane, żeby nie było, nie powiedziałem tego e, głosu. No kurde, samochód do miasta. A pod maską pracuje silnik. No, jest ok. A pod maską pracuje silnik, do którego dostać się muszę. Proszę bardzo. Peugeotowskie jeden cztery. No. Brzdęk. A, światła też jak mamy na pozycji włączonej, to nie musimy o nich pamiętać, bo jak zgasimy auto, to się wyłączają i nie zostanie no nigdy samochód na światłach. Czerwona dwieście siedem w kombi. Hej.